Dzień dobry, cześć wszystkim, witam serdecznie na sesji czwartkowej. Dzisiaj nieco później, bo już po godzinie 12 mamy, natomiast myślę, że to będzie też całkiem fajne przygotowanie do sesji amerykańskiej, która przed nami w dniu dzisiejszym. I zaczniemy sobie od USD PLN może. Tutaj <clears throat> tak naprawdę chciałem pokazać reakcję na scenariusz, który wyznaczałem w poprzednich dniach. Mieliśmy tutaj układ 1.100, czyli, przepraszam, FS100, bazujący na korekcie pędzącej 1 do 1, tak, czyli wyznaczony poziom oporu plus ta strefa w odcieniu czerwonego. Dokładnie mierzenie FS100, które wyznacza niebieska linia, to jest 1, to jest, przepraszam, 4, 29, 30, to są te okolice i wczoraj tak naprawdę, czy jeszcze też przedwczoraj wskazywałem ten poziom. Tutaj mieliśmy bardzo, powiedzmy, krótkotrwałą konsolidację jak na ten interwał 4-godzinowy i tak naprawdę po godzinie 16 w dniu wczorajszym dynamiczniejsze zrzucenie się pojawiło, także jeżeli ktoś tutaj obserwował ten poziom, to z dużym prawdopodobieństwem <clears throat> być może załapał się tutaj na potencjalną pozycję krótką. I to, co wydarzyło się w dniu wczorajszym po godzinie 16, ten dosyć silne uderzenie podażowe, uważam, że pomimo teraz drobnej korekty rzutuje nadal z sentymentem prospadkowym, także myślę, że nadal warto te krótkie pozycje sobie na USD PLN nie trzymać i myślę, że do zamknięcia tygodnia kierunek może być właśnie prospadkowy. Przechodząc dalej, podobnie na rynku złota właśnie, również scenariusz, tym razem z mierzeniem 50% na rynku złota. I zobaczcie, że tutaj <clears throat> mieliśmy pierwsze podejście 12, to była sesja wtorkowa i mówiłem też, że mamy tutaj 13, powiedzmy, że w dniu wczorajszym poruszaliśmy się w tych okolicach 1975, jak nagrywałem. I wspominałem, że tak naprawdę drugie podejście powinno być wyższe, bo ta 50 nie została w punkt zaksięgowana i tak też się stało, bo mieliśmy 1981,5 versus 1980, czyli około 1,5 dolara przebita ta strefa mierzenia 50% naruszona. Obecnie na sesji azjatyckiej jeszcze w dniu dzisiejszym pojawiło się zrzucenie, potwierdzenie kierunku spadkowego dzisiaj po godzinie 8, między 8 a 12. I jeśli chodzi o rynek złota, tutaj również sentyment prospadkowy w dalszej części sesji, czy do końca bieżącego tygodnia przynajmniej. Nie za wiele dzieje się niestety na DAX-ie, czy niestety, czy stety, w zależności od tego, czy mamy jakieś pozycje, nie mamy, czy szukamy. Jeżeli szukamy jakiegoś wejścia, to rynek cały czas gdzieś pozostaje w tym obrębie mierzenia 38,2, tej strefy popytowej, ale z drugiej strony też zbyt długi okres czasu bez większej reakcji, bez odreagowania też nie wróży za dobrze ewentualnie dla tej strefy popytowej lub też dla potencjalnych pozycji długich, bo po zaksięgowaniu poziomu tutaj 13 980 czy okolic 14 tysięcy punktów, Była podbitka o około 180. Może patrząc od low, to jest nawet sporo więcej, powiedzmy 200-250 punktów. Natomiast jest uspokojenie w dniu wczorajszym i w dniu dzisiejszym tak naprawdę ten zakres, w jakim handlowany jest niemiecki DAX, to jest okolice 100 punktów, więc raczej poziom dość niski. Bywało gorzej oczywiście, gdzie ledwo co przekraczaliśmy 50 w ciągu sesji, natomiast na tą chwilę to okolice 100 punktów są powiedzmy wynikiem mocno średnim też. Tak sobie patrzę, co my tutaj jeszcze weźmiemy na tapetę dzisiaj. <clears throat> Może euro USD. Trochę się zadziało, mamy jakąś większą podbitkę, większą korektę wzrostową, więc warto sobie tego euro USD sprawdzić pod względem technicznym, rozrysować. Z uwagi na to, że spore prawdopodobieństwo jest tego, że będziemy wypełniać najbliższe mierzenie FIBO, pierwsze mierzenie FIBO, wewnętrzny współczynnik 38,2. I teraz dokonując tego pomiaru tutaj od wierzchołka z 31 marca, tak naprawdę to było zamknięcie ubiegłego miesiąca. Mamy falę spadkową, która kończy nam się tutaj w okolicy 1,08 05, 1,0810. Kierunek prowzrostowy z targetem 1,0950, właśnie opartym o współczynnik 38,2 FIBO, o którym wspomniałem też na początku analizy. Patrząc na obecne wyceny 1,0905, no powiedzmy, że mamy niecałe 50 pipsów tutaj przestrzeni do kontynuacji wzrostów, żeby ten scenariusz z pierwszą strefą oporu wypełnić na głównej parze walutowej. Jeżeli będzie całkiem niezła zmienność w dniu dzisiejszym jeszcze na sesji amerykańskiej, to również nic nie stoi na przeszkodzie, żeby jeszcze dzisiaj pojawiła się ewentualnie okazja do zagrania tutaj czegoś na etku. Zobaczmy sobie jeszcze tego kabla też na szybko. W podobnym odniesieniu, jeśli chodzi o kabla, również podobny horyzont czasowy, jeżeli chodzi o mierzenie fali spadkowej, może trochę większy jeszcze, bo zaczynamy tutaj z 23, a obecnie testowane jest mierzenie 50%, natomiast zdecydowanie lepiej wygląda tutaj pułap mierzenia 61,8, który potwierdzony jest tutaj przez wyraźną biegunowość tego obszaru 1,3175. Obecna 50 jest około 40 pipsów poniżej tej strefy oporu, która tutaj jest naszym bazowym scenariuszem. Około, powiedziałem, 40 pipsów, także tak jak i w przypadku euro USD, gdzie byliśmy w około 50, 405, tak i tutaj około 40. Również jest to scenariusz, który może zostać jeszcze wypełniony, zaatakowany do rozegrania na sesji właśnie dzisiaj czwartkowej, a z dużą swobodą do końca bieżącego tygodnia, jeżeli kierunek północny zostanie utrzymany.